Dzień dobry, vlogmas dzień trzeci. Dochodzi dziewiąta trzydzieści, ja y, mam od y, ósmej zajęcia, o których zapomniałem y, i y, na które y, zaspałem. Bo to są zajęcia, które umawialiśmy się tydzień temu, że będziemy właśnie odrabiać od godziny ósmej, ale mi to kompletnie w tym szale świątecznym, vlogmasowym wyleciało z głowy i byłem święcie przekonany, że zaczynam zajęcia o dziewiątej czterdzieści pięć, więc wiecie, budzik zadzwonił o ósmej, a ja sobie tak jeszcze, wiecie, drzemałem. I ja potem poczytałem Messengera, że koleżanka mi napisała, że zajęcia są i dopiero mi się przypomniało, że hello, sam się ten termin umawiałeś, sam ten termin zaproponowałeś, że te zajęcia odrabiamy. Na szczęście też zaczęliśmy z opóźnieniem, także nic nie straciłem, nic się nie stało. Dzisiaj mam zajęcie do szesnastej trzydzieści, ale no, są zajęcia zdalne. Tyle tylko powiem. Zaczynamy kolejny dzień, trzeci już vlogmasów. Idę sobie zrobić śniadanko, a co będziemy robić, to, to wam później powiem. Zresztą już wiecie, że będziemy ubierać dzisiaj choinkę, ale to nie wszystko. Także e, już nie przedłużam, pamiętajcie, że zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. Jeszcze słuchajcie, trzeba otworzyć kalendarz ze skarpetami, tak? Bo jestem bez skarpet. Szukam tej trójeczki. O, dobrze trafiłem. Jakie tym razem dzisiaj będziemy mieli skarpety? Granatowe. Z jakimiś piernikami, jemiołą, laskami cukrowymi, skarpetami, śnieżynkami. Bardzo, bardzo świąteczne.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so.
Zjadłem śniadanie, wypiłem kawę i jedziemy do Galerii Młociny. Wczoraj rano ubzdurałem sobie, że chcę mieć świąteczną piżamę, taką, wiecie, świąteczną, czerwoną kratę. I patrzyłem na Reserved, na H M i tam takie piżamy są, ale one kosztują, słuchajcie, około sto pięćdziesiąt złotych. Więc jak dla mnie trochę za dużo na piżamę, którą kupuję tylko na ten jeden okres. Zresztą ja też w piżamach nie śpię, więc to była taka, wiecie, piżama, żeby sobie rano posiedzieć fajnie, milutko, nie? Taki piżamowy dzień sobie zrobić na przykład. I wczoraj wieczorem, montując chyba vloga, oświeciło mnie, żeby zobaczyć, słuchajcie, na stronie Primarka, czy nie ma takich piżam. No i tam oczywiście taką piżamę znalazłem e, za siedemdziesiąt pięć złotych. Też taka ładna, świąteczna, czerwona krata.
Sprawdzałem rozmiary. M-ki e, pokazuje mi, że jest dużo e, w, na Młocinach. L-ki natomiast pokazuje mi, że ta dostępność jest mała, więc e, już uprzedziłem mojego brata, że jakbym e, M-ka byłaby na mnie na przykład za mała, albo te L-ki by po prostu nie było tutaj na Młocinach, to po prostu wyślę mojego brata w następnym tygodniu do Primarka w Manufakturze w Łodzi, bo tam mi też pokazuje na stronie, że tam jest ta dostępność tej L-ki dosyć duża. No ale zobaczymy, może uda mi się tutaj tą piżamę w Warszawie kupić. Wejdziemy sobie też do Action, do Tediego myślę, bo w tych sklepach dawno nie byłem. Pepco może też, chociaż Pepco to tam bywałem dosyć często w Wieluniu, więc tam wiem, jakie są ozdoby, ale w Tedim nie byłem i w Action też już dawno nie byłem, także tam sobie wejdziemy. Tu są, widzę, piżamy, ale tej w kratę nie widzę. Rozglądam się jeszcze i pójdę się najwyżej zapytać. Jest szansa, że będą. Pani powiedziała, że na dole. Ogólnie do góry jest dział męski, ale pani powiedziała, że w takie rodzinne piżamy i tak dalej to wszystko jest na dole, także może będę miał. Jest tylko M-ka, słuchajcie, więc idę mierzyć. Mam nadzieję, że będzie dobra. No niestety M K jest na mnie za mała, przymierzam tylko górę. Była za ciasno, e, więc będę prosił Bartka, żeby mi w następnym tygodniu podjechał w Łodzi do tego Primarka. Tam mi pokazywało, że, tej, że tych elek było, było dużo. Czy nie wiem, czy powinienem mieć X L-ki. No nie wiem, najwyżej będę kazał mu dokupić dwie, a potem jedną zwrócę. To chociaż przejrzymy sobie jakieś świąteczne rzeczy, ale tu widzę, że chyba jeszcze jesień. Troszeczkę tu jakieś kubeczki. Coś ten tego fajnego, nic nie widzę. Tutaj jakieś kubki, ale też nic szczególnego, co by moją uwagę przykuło. Ten kubek jest w sumie ładny. Taka odwrócona choinka. O, ten domek też jest ładny. Otwierany, podnoszona pewnie góra. No chyba tak. E, ale my już mamy, z mamą kupiliśmy takie inne przezroczyste. Taki domek właśnie też na jakieś ciastka.
Unchanging, not only green when summer's here.
Oj, ładny talerz. Taki domek z piernika. Bardzo fajny. trzydzieści złotych kosztuje, ale bardzo ładny. Gdyby był ciut tańszy, to bym sobie go wziął. Bo taki jesienny już mam. W kształcie dyni to taki świąteczny też by mi się przydał, ale trzy dyszki trochę za dużo. Dziadki do orzechów też ładne. To teraz e, Action. Świetne krasnale, słuchajcie, świąteczne w super kolorach. Takich naprawdę bardzo, bardzo świątecznych. Po trzydzieści pięć złotych, siedemdziesiąt centymetrów, także spoko cena, bo taki dosyć sporawy. I tu również, tak jak w zeszłym roku, spoko dziadki do orzechów, też w, w miarę spoko cenach. Ale chyba w tym roku są trochę ładniejsze, bo nie kojarzę na przykład, żeby był taki, taki cukierkowy na przykład w tamtym roku, bo ja tam roku kupowałem sobie właśnie w Action, ale no nie kojarzę, żeby były takie cukierkowe. O, tu też świetny skrzęcik. dwadzieścia, nie, ile? osiemnaście złotych. Ale super. Tu takie też dziadki do orzechów, pingwin, miś mniejszy na staniach. Takie głównie figurki.
Ale powiem, że ten skrzat mi się podoba. A tu pisze, że to nie jest jakaś figurka z L E D. Czyli że one jakoś świecą? Ten mi się podoba. Z tym kakałkiem, nie wiem, kawą? Chyba kakałkiem bardzo, albo gorącą czekoladą. Tu też jakieś ozdoby, pierdółki, ale nic mojej uwagi nie zwróciło zbytnio. A tu jeszcze większe skrzaty, bo osiemdziesiąt pięć centymetrów, sześćdziesiąt złotych. Ale to już nie są w takich fajnych, świątecznych kolorach, tylko takie bardziej beżowe. Jakieś różnego rodzaju zawieszki na choinkę, drewniane, niedrewniane i bombki. I bombki mnie, powiem wam szczerze, bardzo interesują, bo muszę sobie kupić na moją nową choinkę. Bombki, ale nie ma takich kolorów, które by mnie usatysfakcjonowały. Ale cenowo są nawet spoko, ale szklanych to ja bym nie chciał, nie. Są, widzę, szklane. Ale tu widzę, słuchajcie, spoko kolorowe lampki. A lampki będę sobie musiał kupić też te kolorowe. Tą nową choinkę i też spoko cena, bo trzydzieści złotych, dwadzieścia metrów. To się wydaje dosyć sporo, chociaż nie wiem, jak to wychodzi w praktyce. Ciekawe, czy w Wieluniu by były, bo nie będę, słuchajcie, transportował z Warszawy lampek. Może w Wieluniu by były, bo cena jest spoko. Świecą też całkiem, albo tu nie zobaczycie, ale też całkiem ładnym, kolorowym kolor, kolorowym kolorem, tak, bardzo ładnie świecą. I jeszcze takie świecące laski cukrowe i lizaki. I słuchajcie, my takie laski cukrowe w tamtym roku mieliśmy mm, na balkonie, jak możecie pamiętać. Tylko kupowaliśmy chyba w Sinsay, mama je zamawiała i też domówiła później więcej. A to są już takie właśnie lizaki. Muszę mamie wysłać zdjęcia, bo powiem wam, że to może być fajne połączenie. Chociaż my to mamy tego już dosyć sporo, więc nie wiem, czy byłby sens kupywać, ale trzydzieści pięć złotych. Tak? Dobrze patrzę? Chyba tak. I wezmę też sobie, jak już jestem w Action, to Arizonę, bo puszki mi się już tam chyba kończą, jak w ogóle mi się już skończyły. Także wezmę sobie ze cztery jakieś. Z dużego wyboru nie ma, kiedyś było więcej, więcej smaków do wyboru. Teraz zostały głównie takie te zwykłe, standardowe. Idę jeszcze do MediaMarkt zobaczyć e, za przeduszką, bo będę potrzebował do lampek, do choinki, bo nie mam, szukałem, nie mam. I no tam będę potrzebował na trzy, chyba, jak dobrze pamiętam, na trzy, wiecie, e, trzy, trzy gniazdka, tak? Na trzy wtyczki. Może znajdę jakąś niedrogą w media.
But also when it
A ile w T K Maxie? Świątecznych rzeczy tu na wystawie, ale nie będę wchodził. Wchodzę tylko do sklepów, których nie mam gdzieś tam bliżej, bliżej mnie. Kolejny sklep z ozdobami Nanu Nana. Też mega sklep, zawsze tutaj jest mega mnóstwo jakichś kubków, ozdób. No sami spójrzcie, ile kubków ładnych. Te są przepiękne. Prze, przepiękne. Mojej mamie by się może spodobał, bo jest duży na herbatę. Są takie mniejsze.
Mnóstwo przepięknych, przepięknych kubków, naprawdę. Chodzę jeszcze, słuchajcie, po jakichś takich różnych odzieżówkach, których nigdy nie sprawdzałem. Może gdzieś tu znajdę w jakimś tym innym sklepie taką świąteczną piżamę. Byłem już w Kerry, więc idę do K and A, zobaczymy. Jestem w Tedim i słuchajcie, przepiękny zestaw bombek. Właśnie takie kolorki mi się w tym roku podobają i takie mógłbym mieć. Szkoda, że nie mam gdzieś bliżej, bliżej e, domu rodzinnego takiego, najbliższy chyba w Częstochowie. siedemdziesiąt złotych taki, taki zestaw i ze dwa takie zestawy i myślę, żeby mi starczyło. No ale nic się nie zrobi. Będę patrzył na internecie też za tymi bombkami. Może tam jakieś też fajne znajdę. Ale już też widać, że poprzebierane są te ozdoby. <laughs> Że już ludzie się rzucili na ozdoby świąteczne. Albo ten kolor też mi się mega podoba, tylko musiały być te bombki większe, bo wiecie, więcej, większe bombki to można ich dać mniej. I mój kubek, który sobie w tamtym roku kupiłem. Jezus, ej, jest zestaw. Miska do tego kubka. W tamtym roku też było, nie pamiętam. Kosztuje dziewięć pięćdziesiąt, więc jedzie ze mną. Szkoda, że nie ma talerza. W takim wzorze. Ej, bo się teraz zastanawiam, czy sobie nie wziąć takiego zestawu. Słuchajcie, tu jest taki duży talerz z reniferem, czternaście albo piętnaście złotych. I jest też mis-, miska, też po dziewięć pięćdziesiąt, a jest trochę większa od tej. Ja zastanawiam się, czy nie wziąć sobie takiego kompleciku. Jest jeszcze mały talerz, ale małego talerza to ja tak średnio bym używał, ale no podoba mi się też taki elegancki. Bo w sumie tego kubka to i tak wieczorem używam, e, do herbaty zazwyczaj, a wiecie, miski bym używał do musli, a ten talerz też jest bardzo ładny. Chyba tak zrobię. Chyba sobie odpuszczę tą miskę do kompletu i kupię sobie miskę i talerz z tymi reniferami, bo jest bardzo, bardzo ładny. I teraz zauważyłem, że jest też kubek do kompletu, ale kubka już nie będę kupywał. Kubek już sobie w tym roku jeden kupiłem do Warszawy, więc starczy. Ale jakby ktoś chciał, może sobie fajny komplecik zrobić. Wracam już do domu. Piżamy niestety nie kupiłem, ale <laughs> poprawiłem sobie humor tymi zakupami w Tedim. Także jest dobrze. Jestem w domu, ale czekam, aż mi się tylko telefon podładuje i wychodzę znowu, bo wracając już no teraz do domu, dostałem S M S a, że mam do odebrania buty, które sobie zamówiłem w piątek. Mm, pokażę wam jakie, oczywiście. <laughs> Więc idę, bo one przyszły mi do sklepu i więc idę je odebrać. Przy okazji zwrócę też sweter z Sinsaya, bo te sklepy są blisko siebie. To jest w centrum, ale teraz już sobie wezmę słuchawki, w sensie połączę się na zajęcia na telefonie i będę słuchał, bo jak byłem w tej galerii, to nie było mi na zajęciach. Muszę przyznać, także jedne, jedne częściowo opuściłem, a drugie praktycznie całkowicie. Znaczy one jeszcze trwają chyba. Jeszcze dziesięć minut. Więc, więc teraz się już łączę.
Ale jadę, chcę mieć to z głowy i później będziemy ubierać choinkę. Tylko mówię, czekam, aż mi się telefon naładuje, więc może miniaturkę zrobię w tym czasie do, do vlogmasa. Przepiękne, Jezu, przepiękne, podobają mi się tak mega te, ten talerz i ta miska. I w ogóle wiecie co, sobie tak zdałem sprawę, że ja już talerze chyba takie same albo podobne. Muszę wstrzymać trening, przecież wstrzymywałem, o. Prawie pięć kilometrów już zrobiłem. E, taki sam wzór, albo bardzo podobny był też w Duce kiedyś, w tamtym roku. Chyba też wam nawet na vlogmasie pokazywałem. Musiałbym, musiałbym, musiałbym może odszukać i zobaczyć. E, też mi się taki renifer kojarzy. No tylko wiadomo, w Duce wszystko jest pięć razy droższe, tak? <laughs> Bo tam Duka jest bardzo drogim sklepem. A to za piętnaście złotych super. Na kanapeczki, miska na musli. Jestem mega zadowolony i cieszy mnie to, że przyszły mi te buty, bo bardzo mi na tym zależało, a nie dostawałem odkąd zamówiłem. Czyli od piątku nie dostałem żadnego maila, że została paczka wysłana, czy cokolwiek takiego. Ale właśnie dostałem S M S, że jest do odebrania, więc, więc odbiorę i mam nadzieję tylko, że rozmiar jest dobry. Bo zamówiłem jedną parę, jeden rozmiar, także no. Ale to, to się okaże, zobaczymy. Odszukałem e, scenę w poprzednim vlogmasie, jak byłem właśnie chyba w tej Duce. I nie są takie same te, te naczynia, ale bardzo, bardzo podobne, też właśnie z takim białe, z takim e, motywem e, renifera. No, bardzo, bardzo podobne. Pamiętacie, jak w tamtym roku mówiłem, że e, co roku w Warszawie jeżdżą świąteczne pojazdy, nie? E, tramwaj, metro, autobus. E, szkoda, że się wcześniej nie zorientowałem, bo jak się okazało, e, dzisiaj tramwaj jeździ na linii, którą ja bardzo często jeżdżę. Tej świątecznej właśnie chyba go mijałem, jak jechałem e, do metra. E, I zerknąłem i faktycznie jeździ na linii tramwajowej e, dwadzieścia sześć. Szkoda, że się wcześniej nie zorientowałem, wtedy byśmy znowu się nim przejechali, ale myślę, że jeszcze będzie okazja. Może też na metro trafimy, ale chyba w tym tygodniu jeździ na M dwa, w następnym na M jeden C. No nic, będzie jeszcze czas na pewno.
Cold and drear, oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
I tak się prezentują te buty, które odebrałem. Zamówiłem sobie Agi. Jestem ciekawy tylko, czy dobry rozmiar wziąłem, także trzymajcie kciuki. E, bo kupowałem je na Black Friday, czyli była promocja. Mm, teraz jakbym chciał sobie kupić inny rozmiar, to już bym zapłacił wyższą e, cenę. Mega mi się spodobały. Gdzie je widziałem? U Luki. Tak, no. E, u Luki na kanale i mega mi się e, spodobały. Zobaczymy, czy będą dobre. Zaraz je przymierzam i się wam e, w nich pokazuję. Kochani, chyba mi się udało z tym rozmiarem. Są dobre.
Jezus, jak się cieszę, naprawdę, bo się tego bałem, że kurde, nie wiem, mierzyłem, wiecie, sobie nogę w centymetrach, patrzyłem, jak to tam jest i niby byłem tak, wiecie, pomiędzy czterdzieści trzy a czterdzieści cztery, e, tak, między czterdzieści trzy a czterdzieści cztery, wziąłem czterdzieści cztery, bo mówię, kurde, dojdzie jeszcze skarpetka e, i, i, i może być, i może być ten czterdzieści trzy za mały, no i dobrze, że wziąłem. Jeszcze weźcie co, założę sobie te skarpetki z Nike, bo one są trochę grubsze. Teraz mam te świąteczne. Zobaczę, jak w tych skarpetkach. Ale no, mega mi się podobają, słuchajcie. Naprawdę są, są super. A jakie y, mięciutkie w środku, bo tam jest takie jakby futerku, taki ciciek. Mega też będą ciepłe na pewno. I fajnie, fajnie wyglądają, podobają mi się. Zmierzyłem też je w grubszych skarpetach i też są dobre, także zostawiam je. Nawet nie wiecie jak, jak się cieszę. Rzadko mi się zdarza tak, że wiecie, jak ja kupuję jakieś buty z jakiejś, wiecie, marki, w której to będą moje pierwsze buty, tak, której, z której nigdy nic nie kupowałem, żebym się tak wstrzelił e, w rozmiar zawsze z reguły. Pamiętacie zresztą, jak było rok temu z Moon Bootami, też musiałem zamówić e, dwa rozmiary, bo, bo nie wiedziałem, który rozmiar będzie, będzie dobry, a tutaj tak wziąłem jeden i, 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 i się udało mi wstrzelić. E, jadę w nich e, jutro do domu, bo mama mi je czymś obiecała, że je zaimpregnuje, bo to materiał jest taki trochę zamsz, tak, ale nie jestem pewny właśnie, czy do końca, do końca czy to jest zamsz, ale coś takiego zamszopodobnego. Nie wiem, może to jest faktycznie e, zamsz. Także jutro w nich e, wracam do domu. Mega się cieszę, bo są naprawdę mega, mega wygodne. Są takie, jest naprawdę tak milusio w środku, mówię, one mają w środku tutaj taki ciciek. E, tutaj e, pod, ta podeszwa też jest takim cickiem, więc mega, mega jest mięciutko w nich. Skończyłem już e, zajęcia. E, miałem, mam odwołany ostatni wykład, także mega fajnie. Robię sobie kawkę, odgrzewam makaron, już po raz ostatni. E, mam nadzieję, nie no, na pewno muszę dzisiaj zjeść, bo, bo jutro mnie już po południu nie, nie będzie. Ekspres domaga się opróżnienia e, pojemnika na fusy i tarty następne, ale nie będę tego robił. O, dobra, znikło. E, bo i tak to jutro będę musiał <laughs> zrobić, więc bez sensu, żebym ja dwa razy, wiecie, czyścił. A jak zrobię sobie jeszcze dwie kawy, to nic mu się nie stanie, bo patrzyłem, tych fusów nie jest jakoś mega, mega dużo. Zjem, wypiję kawkę i będziemy ubierać choineczkę. No i let's go! Ubieramy choinkę, kochani. Chwilę sobie poleżałem, wstawiłem również pranie, dlatego w tle słychać pralkę. Muszę rozłożyć te gałęzie i potem najgorsze, czyli lampki. Nienawidzę e, lampek zakładać na choinkę, bo mi zawsze to tak średnio, średnio wychodzi. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Jakoś mi to pójdzie w miarę sprawnie.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do.
Im wyżej, tym powiem wam ciężej Jest te gałązki <laughs> rozkładać, bo jest coraz mniej miejsca. Co jest w sumie też poniekąd plusem, bo wtedy ta choinka jest taka, wydaje się, no że jest taka gęsta.
Christmas tree brings to us such joy and glee. Oh, Christmas tree.
Po wielu poprawkach tak się prezentuje rozłożona choinka. To jest ta strona reprezentatywna, tak? Ta, na którą będę się najczęściej patrzył. E, chyba jest całkiem nieźle. Także teraz lampki. Mam trzy komplety tych lampek, więc dobrą przedłużkę kupiłem, bo już w końcu się zastanawiałem, czy mam na trzy. E, trzy mamy trzy komplety lampek, trzy, e, cztery. Najpierw jeszcze trzeba sprawdzić, czy w ogóle działają, zanim je powieszę. Bingo, można wieszać. Teraz jakoś to mądrze powiesić te lampki.
Oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me.
I najgorsze etapy ubierania choinki za mną. Teraz przyjemność, czyli wieszanie bombek. Też mi się te lampki jakoś tak w miarę udało, słuchajcie, e, powiesić, ale teraz będę kupował, to będę chciał, słuchajcie, żeby one były takie łączone, te lampki. E, żeby, wiecie, można było na przykład kilka kompletów połączyć po prostu w jeden. I wiecie, wtedy jest na przykład tylko jedna wtyczka, bo na przykład tutaj mi się e, skończyła, e, skończyły jedne lampki tu z boku, e, drugie gdzieś tam z tyłu, trzecie jeszcze gdzieś w innym miejscu i tak trzeba potem te kable tak przez tą choinkę jakoś prowadzić, a jak będzie jeden, to będzie to po prostu lepiej. Już, już mi się podoba. Jak jeszcze dojdą bombki, e, szpic, to już w ogóle. Bombki ubrane. Został tylko do nałożenia szpic. I ja mam tutaj taki z tamtego roku, nie? Znaczy już z kilku lat. Taki efektowny, ale z niego się tak sypie, że nawet samego pudełka nie jest zamknięte w pudełku. I z samego pudełka jest mnóstwo brokatu, więc zastanawiam się, czy tego zakładać. On jest fakt ładny, ładny, bardzo ładny, bardzo efektowny, ale no mówię, brokatu się z niego sypie strasznie. Ym, mam jeszcze taki, też brokatowy, ale z niego się już tak nie sypie, biały. I się teraz bije z myślami. Ale nie wiem, tamten jest taki efektowny. Ale naprawdę, zobaczcie, ile się z niego tu brokatu nasypało, ile jest brokatu w tym pudełku. Ale nie, no efektowny jest ten, więc tego założę. I wisienka na torcie, czyli szpic. No, stój prosto. Dodam, choinka ubrana. Więc już teraz tak totalnie nie będzie klimatycznie. Podłogi pomyć, poodkurzać i mieszkanie gotowe na święta. Mega. Prosto, prosto. A, ale tu widzę, powiem wam, że ten szpic, już widzę, że gdzieniegdzie ten brokat poschodził. No ale musicie przyznać, że jest e, efektowny, nie?
A się zastanawiałem właśnie, czy go w ogóle kłaść tu w Warszawie, czy, czy nie zostawić sobie podejdę bliżej, bo tu widzę, że jest tak przez to światło ta jakość... O! E, czy, czy go w, tutaj dawać w Warszawie, czy go sobie nie zabrać do domu i go w domu jednak zostawić. E, ale no do tej kolorystyki, którą ja planuję, on by mi tak średnio, średnio pasował, także na razie zostaje tutaj. Jakby się okazało, że w domu choinka też będzie w podobnej kolorystyce, to następny rok po prostu go zabiorę do domu, a tego, tego drugiego, którego wam pokazywałem, wtedy zostawię e, tutaj w Warszawie. Fajrant, moi drodzy. Oficjalnie mogę powiedzieć, skończyliśmy dekorować mieszkanie. Ale wiadomo, to nie koniec, bo jeszcze e, został pokój e, u mnie w domu e, rodzinnym i oczywiście choinka, także jeszcze dekoracje nas czeka, ale w Warszawie wszystko, co miałem zrobić, wszystkie dekoracje, wszystkie dekoracje udekorowane, <laughs> wszystkie dekoracje porozkładane, choinka ubrana. I teraz chwila odpoczynku. Zrobię vlogmasa Andzi e, z wczoraj, bo już wczoraj e, nie oglądałem, e, bo poświęciłem czas na oglądanie finału e, Ślubu od pierwszego wejrzenia. Także uwaga, spoiler, e, nikt, żadne małżeństwo e, nie przetrwało. Mm, także kolejna edycja zakończona klęską, że tak powiem, bo w poprzedniej edycji też nikt nie został w małżeństwie. Muszę sobie chwilę, chwilę odpocząć, ale słuchajcie, z takim widoczkiem, no jest przecudownie, przepięknie. Jestem zadowolony, że tą choinkę przywiozłem. Mam taką, taką dużą, porządną choinkę. Jeszcze jak zgaszę światełko, to już w ogóle. Tu mam też już zapalone światełka, więc jest mega. Dzisiaj kalendarze otworzymy sobie przy choince. E, taki ładny kadr. Zaczniemy od Kindera. Trójeczka znowu jest mała. Dużo małych rzeczy jest w tym. W tamtym poprzednim było chyba trochę więcej. Więcej takich większych rzeczy. Tu mamy jajko. Gdzie te kalendarze odkładać na ziemię? To sobie za chwilę zjem. Następnie herbaty. I co my mamy dzisiaj? Cinnamon Black Tea. Czyli znowu czarna herbata cynamonowa. Jak ja już widzę czarną herbatę, to mnie... Nie wiem co mnie, ale po prostu jak... Boję się, że znowu będzie zwykła czarna herbata. <laughs> Po prostu. Ale dobra, standardowo. Zobaczymy jak, jak pachnie. No pachnie bardzo ładnie. Pachnie bardzo ładnie, ale cynamonem też nie do końca bym powiedział. Podobnie jak ta wczorajsza, jak mam być szczery. No ale pachnie ładnie, a w smaku pewnie znowu się okaże, że to zwykła czarna. <laughs> Ale zobaczymy. Chupa chups. O, trójeczka dosyć szybko.
Co my mamy? O Jezu, w trójeczce. Szoka! Są takie te kwaśne cukierki. Jezu, ja tego dawno nie jadłem. Ale czy mam teraz ochotę? Chyba niekoniecznie. Bardziej na to jajko z Kindera. I idziemy po kalendarz e, ze słodyczami od mamy. Gdzie mamy trójeczkę? Trójeczka, trójeczka jest. No, coś leciutkiego. Ciekawe co to. Jeżyki. Super. Super, super. Coś sobie zaraz zjem. Szok, niedowierzanie, bo ta herbata i nie pachnie jak zwykła czarna i nie smakuje jak zwykła czarna. Jest jakiś taki lekki posmak wyczuwalny, ale nie powiedziałem, że to jest cynamon, ale przynajmniej nie smakuje jak zwykła czarna herbata, także e, rozkręca się ten kalendarz. Zobaczymy, co będzie dalej. Gdzieś tam taki lekki posmak, e, nie wiem czego, ale czegoś jest wyczuwalny. E, także nie jest to taka, nie smakuje to jak zwykła czarna herbata, także może coś z tego kalendarza będzie. Ale fajnie ten kubek wygląda, jak już tak część herbaty upiłem i się zrobił taki dwu, dwukolorowy. A i posłodziłem sobie jeszcze tą herbatę i myślałem, że to może coś zmieni, że ten smak się będzie jeszcze bardziej wyczuwalny, ale nie. Ale i tak, mówię, jest nieźle. W ogóle jest jakiś jestem czerwony. Matko. Ja nie jestem taki czerwony w rzeczywistości, to to światło tak dziwnie pada. Czy od tego koca się tak odbijam? Masakrycznie. Tu w podglądzie przynajmniej. <laughs> Nie, nie jestem taki czerwony w realu. Zacząłem przeglądać internety w poszukiwaniu bombek i powiem wam, że bardzo ciężko jest mi znaleźć takie, które <laughs> sprostają moim oczekiwaniom. Chciałem, żeby to były bombki mm, jasno takie zielone, mm, takie limonkowe, wręcz bym nawet powiedział. E, tylko żeby one były błyszczące, tak jak te bombki, które mam tutaj na tej choince. I żeby one właśnie były też takiej wielkości, czyli gdzieś tak sześć osiem centymetrów. Powiem wam, że bardzo, bardzo ciężko jest znaleźć. E, dużo jest takich zestawów, gdzie na przykład są właśnie jakieś brokatowe, błyszczące i matowe. Są takie zestawy. Takich zestawów jest bardzo, bardzo dużo, ale żeby znaleźć same brokatowe, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Nie marzy mi się taki kolor jasno-zielony, limonkowy i do tego takie jasno-czerwone bombki. Takie chciałbym w tym roku mieć na tej choince w moim pokoju w domu rodzinnym, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Będę, będę coś szukał dalej, ale to już raczej nie dzisiaj, bo idę sobie zrobić śniadanko. E, Boże, śniadanie, bo idę sobie zrobić e, kolację, herbatkę i mam jeszcze jednego vlogmasa do obejrzenia i może włączę sobie film e, jakiś świąteczny, bo na Netflixie odpaliłem dzisiaj na chwilę Netflixa, to mi właśnie wyskoczyło mnóstwo jakichś świątecznych filmów nowych, także może sobie jakiś świąteczny film włączę.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you'll ever be on.
Zrobiłem sobie na kolację tosty, herbatka zimowa jest i włączyłem sobie na Netflixie film e, Święta z Ex. To jest jakiś nowy film. Będę się z wami żegnał. Kolejny dzień e, vlogmasów za nami. Mam nadzieję, że ten vlogmas wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia. Cześć!